Witam Państwa. Wypadek w Krapkowicach. 7 września kierowca ciężarówki wymusił pierwszeństwo. Osobowy Ford roztrzaskany. 22-letni kierowca ciężarowego Mana, skręcając na węzeł autostrady A4, wymusił pierwszeństwo na 28-letnim kierowcy Forda. Mężczyzna Forda został zabrany do szpitala, a jego auto nadaje się obecnie do kasacji. 8 września mężczyzna skoczył z wiaduktu pod pędzącą ciężarówkę. Do tragicznego zdarzenia doszło na A4 w godzinach przedpołudniowych w pobliżu Gogolina na 256 km drogi w kierunku Katowic. Poniósł śmierć na miejscu. Do czasu przybycia prokuratora ruch w miejscu wypadku odbywał się lewym pasem. Korek na nitce w kierunku Katowic sięgał 2 kilometrów. Dobiega końca przebudowa ulicy Opolskiej w Krapkowicach. Jesienią 2020 roku wycinką drzew rozpoczęto tam remont, właściwie przebudowę tej ulicy i chodników. Zakończenie budowy już tuż, tuż. To około 700 metrów bieżących odcinek drogi wojewódzkiej numer 415, który na czas robót został prawie zamknięty, bo mogli nim poruszać się oprócz wykonawcy robót mieszkańcy znajdujących się tam posesji i użytkownicy usytuowanych tam również firm. Początkowy koszt inwestycji to około 3 800 000 złotych. Później cena wzrosła, bo wystąpiły dodatkowe prace. Inwestycję w ponad połowie dofinansowuje nasza gmina Krapkowice. Resztę płaci właściciel drogi wojewódzkiej 415, to jest samorząd województwa opolskiego. Ten samorząd jest reprezentowany przez inwestora zastępczego Zarząd Dróg Wojewódzkich w Opolu. Planowane zakończenie robót miało nastąpić 30 czerwca bieżącego roku. Tym razem, może faktycznie nastąpi to tym razem na koniec września bieżącego roku. Prawdopodobnie wówczas droga wraz z chodnikami, parkingami, zatokami i tym podobne zostanie oficjalnie przekazana do użytku publicznego. Będzie pewnie ceremonia naszych polityków, przecinanie wstęgi, laurki i uśmiechy.
Piastowska 40 ma już nowego właściciela. Jak informuje starosta, w lipcu spółka WGM Opole 2 wygrała przetarg na zakup nieruchomości przy ulicy Piastowskiej. Nieruchomości zwanej potocznie Eishalmerem na górce przy kościele, tam gdzie kiedyś był Dom Kultury Otmętu. Inwestor zapłacił 1 830 000 złotych i podobno zamierza już wiosną rozpocząć tam budowę aż 100 mieszkań. Przedstawiciele zarządu powiatu w imieniu powiatu podpisali akt notarialny przenoszący własność terenu na nowego właściciela. Miejmy nadzieję, że zawarli w tym akcie, w umowie kupna-sprzedaży, w akcie sprzedaży zapisy o pierwokupie. Gdyby się okazało, że tak jak ze starym szpitalem, firma zawiodła. Natalia Zastępa zwyciężczynią premier. Podczas 58. Krajowego Festiwalu Piosenki w Opolu okazała się najlepszą piosenkarką. Jak później napisał burmistrz, obserwując piękną muzyczną przygodę i kolejne sukcesy Krapkowiczanki na dużej scenie, to wielka przyjemność. To prawda. Natalko, gratulujemy. Symboliczne, bo w pandemii, dożynki gminne w tym roku w Krapkowicach będą na placu Eichendorffa. W niedzielę 19 września o godzinie 17 właśnie tam oficjalnie rozpocznie się ta impreza. Natomiast dzień wcześniej, w sobotę 18 września, będzie wieczorem zabawa taneczna, która rozpocznie się o godzinie 20. W niedzielę w godzinie kulminacji dożynek, to znaczy o godzinie 17, nastąpi podsumowanie prezentacji koron dożynkowych. Już o godzinie 15 będą występy artystyczne naszych grup wokalnych, artystów lokalnych, piosenkarzy, muzyków i pewnie potrwa ta zabawa aż do ciszy, czyli do 22. Wszystko to w ramach pikniku dożynkowego organizowanego przez urzędników magistratu i Domu Kultury. Burmistrz zaprasza. Miłego dnia, tym bardziej, że wygląda na to, że lato wróciło do nas. Dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia.